¿Sabe qué, McKinley?
Wiesz, McKinley?
Dzień dobry kochani, mamy dwa zestawy
Este lugar
Tutaj łatwo się zgubić.
do Blasera R dziewięćdziesiąt trzy. Pierwsza lufa z przestrzeloną lunetą, druga lufa z lunetą jest zainstalowana już na sztucerze.
Pomogłeś Greenie. Zabierzemy twojego konia.
Wróciliśmy z polowania, chcemy wymienić sobie na inny kaliber.
Młody wokół głowa darował ci życie.
Pierwsze czynności, jaką wykonujemy, należy wyjąć zamek z suwadłem. Odwracamy, odwracamy broń kabłąkiem do góry. Odkręcamy dwie śrubki montażowe. Śrubki są odkręcone. Zdejmujemy lufę z lunetą z osady. Ponieważ obydwa kalibry mają tą samą wkładkę i są z tej samej grupy kalibrowej, nie wymieniamy trzonu zamka ani wkładki montażowej. W każdym innym przypadku wkładkę należy wyjąć i włożyć odpowiednią do kalibru, którego będziemy używać. Następnie bierzemy drugą lufę. Dwie śruby, które tutaj wystają, muszą wejść w te dwa otwory montażowe. Lekko dociskamy palcem, obracamy, żeby można było przykręcić. Przykręcamy w pierwszej kolejności delikatnie do, ma-, do małego oporu. Później kasujemy całkowicie luz, nie za mocno. Wkładka do magazynka jest wewnątrz. Mon-, montujemy suwadło, zamek i broń gotowa jest do użycia. I analogicznie w taki sam sposób, jeśli będziemy potrzebowali kolejny kaliber, kolejną lufę, wymieniamy tym oto kluczem imbusowym. Daszbur, powodzenia, bawcie się dobrze.